Witamy wszystkich Państwa serdecznie na kolejnych naszych interaktywnych zajęciach z Aikido, gdzie poruszamy różne podstawy tej sztuki walki. Ja nazywam się Gniewomir Samonczuk, jestem instruktorem sosnowieckiej sekcji, która ma swoją siedzibę w klubie imienia Jana Kiepury. Ze mną jest sensei Patryk Krzywicki, który jest instruktorem zabrzańskiej sekcji Seiwakan Dojo. E, na ostatnich zajęciach ćwiczyliśmy dźwignię Sankajo. Dziś spróbujemy sobie do tej dźwigni dołożyć jeszcze jeden element, tak zwaną dźwignię Gokkajo, czyli piątą podstawową dźwignię Yoshinkan Aikido. Szanowni Państwo, musieliśmy pominąć pierwszą oraz czwartą dźwignię, ponieważ tych dźwigni przez internet niestety zbyt dobrze nie da się wyjaśnić i żeby takie dźwignie móc poćwiczyć, to niestety musielibyśmy się spotkać już na normalnym treningu. Przejdźmy do samych zajęć, do samej dźwigni. Kochani, zaczynamy tak samo jak poprzednią technikę. Przesuńmy się sensei Patryk troszeczkę do tyłu. Łapię partnera za dłoń, wchodzę pod rękę, trzymam Sankajo, zakładam jeden raz dźwignię i teraz ściągam rękę partnera na dół. Cofnijmy się może tak, żeby lepiej widzowie mogli zobaczyć. Ściągam łokieć partnera na swoją klatkę piersiową, trzymając jednocześnie nadal jego dłoń. Drugą ręką mogę albo stabilizować łokieć, albo trzymać dłoń i delikatnie dociskam dłoń do swojej klatki piersiowej. Zwróćmy teraz uwagę na to, jak ta dźwignia wygląda w szczegółach. Szanowni Państwo, teraz zakładając tą dźwignię dokładniej, musimy zwrócić uwagę na pewne szczegóły. Przede wszystkim łokieć partnera nie może znajdować się wyżej niż dłoń, ponieważ wówczas podczas naciskania mogę się sam znokautować ręką partnera. Łokieć powinien być osadzony na dole. Można, jeżeli mamy troszeczkę krzepy w rękach, dociskać dłoń tylko jedną ręką, a drugą stabilizować łokieć. Kto nie ma tyle siły, oburącz łapie za dłoń i dociska, kochani, bardzo delikatnie, bo tak jak mówiłem, ta dźwignia potrafi zaboleć. Ważne jest również to, by ręka nie była przekrzywiona w żadną ze stron, ponieważ ona wówczas może się również ześliznąć. Przedramię partnera powinno być pod kątem prostym w stosunku do mojego torsu. Szanowni Państwo, teraz tą dźwignię znowuż możemy przećwiczyć również w formie jakiejś techniki służącej do naszej samoobrony. Katamuchi. Ale trening takich technik, szanowni Państwo, nie proponujemy Wam do wykonywania w domu. By przećwiczyć sobie techniki takie troszeczkę bardziej skomplikowane, zapraszamy Was do, zachęcamy Was do odnalezienia najbliższej sekcji Aikido i przyjścia na trening, gdy tylko zostanie zniesiona izolacja. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie i do zobaczenia na następnych zajęciach. Us.